Dragon Age Straż Zasłony. Mateuszom oddaję głos już w tym momencie.
Uff.
Panowie, to w takim razie też zrobimy klimat związany właśnie z tą grą.
Nieważne, nie, ta gra ma mało klimatu, więc może po co? Jakby, nie, prawda?
<laughs> Miłe jest bardzo, to miłe.
Nie, ta recenzja będzie może trochę nietypowa, przynajmniej z mojej strony, bo już dużo mówiłem na podcaście G N M plus, wyszedł nam odcinek praktycznie poprzedni, prawda, o Dragon Age'u.
Okej.
E, ostatnio też tydzień temu z Pawłem mówiliśmy, co się nam podoba w tej grze, co nie, więc nie chcę za bardzo się powtarzać, więc tak jakby ta recenzja będzie z mojej strony takim po, po prostu podsumowaniem tego wszystkiego, bo grę już skończyłem, w przeciwieństwie do przyszłego tygodnia. I tu jest jeszcze, tu jest jeszcze taki jeden plus na pewno, mianowicie to jest R P G liniowy, w miarę liniowy, no oczywiście są tam jakieś wybory w paru momentach yy, i też te lokacje są takie, takie trochę jak powiedzmy w pierwszym nowym God of Warze, czyli liniowe, ale tam czasem możecie sobie zboczyć, żeby coś znaleźć. I to mi zajęło dwadzieścia cztery godziny ukończenie tej gry. I robiłem trochę pobocznych rzeczy, więc to jest naprawdę taki przyjemny R P G, jeżeli chodzi o... Czy w ogóle przyjemna gra single player, która za często, jeżeli chodzi o wysokobudżetowe produkcje, już się dziś nie pojawia, nie? Żeby to była taka w miarę kompaktowa gra. Szczególnie jeżeli poprzednia część była dosyć obszerna i momentami za obszerna i za duża nawet. Więc to fajnie było po prostu zagrać w liniowego R P G a. Podoba mi się konstrukcja misji w Dragon Age'u, bo ona jest po prostu Mass Effectowa. To znaczy mamy te w miarę korytarzowe lokacje, tak jak powiedziałem, kiedy zaczynamy misję, to po prostu mamy napis, że oto jest ta i ta lokacja, pojawiają się bohaterowie, idziemy do celu, kończy się misja, wracamy do bazy. Więc to jest po prostu bardzo fajna konstrukcja. Dzięki temu zwiedzamy różne zakątki świata, skaczemy jak w Call of Duty jakimś po tych różnych częściach Thedas tego, tego kontynentu. Walka to jest coś naprawdę fajnego. To nie jest walka dla fanów zaawansowanych systemów może starć w różnych grach. Natomiast do końca mi się podobała, jest bardzo przyjemna. To, jak możemy łączyć te różne umiejętności naszych towarzyszy, z których zawsze jest dwójka obok nas. Znowu, jak w Mass Effectach starych, możecie sobie łączyć, rozkazywać, żeby towarzysze używali różnych mocy, czy swoich czarów i tak dalej. Walka magiem, który może na przykład walczyć albo na dystans kosturem, strzelając jakieś firebole, albo wyciągnąć sztylet i walczyć bardziej z bliska, to mi się bardzo podobało. Słyszałem, że walka wojownikiem jest jeszcze przyjemniejsza niż, niż magiem, więc... No ale nie spróbuję, bo nie chce mi się grać w to drugi raz. Więc może, nie wiem. No nie spróbuję, no koniec tematu. I, i więc walka na plus, rozwój postaci też mi się podobał bardziej niż w Inkwizycji, bo to drzewko talentów jest całkiem niezłe. Tam nie ma takich pustych, głupich, nudnych jakby talentów do wzięcia, że plus pięć procent czegoś tam. To zawsze jest jakoś tam zmodyfikowane troszeczkę.
Nie no, trochę jest, trochę jest.
Trochę tak, ale to zawsze jest takie, że plus i coś tam jeszcze jest, wiesz, jakoś to jest urozmaicone.
Bo... Tak, ale w...
Nie tak jak w Assassinie Valhalla na przykład było, pamiętasz, że tam o trzy procent i to co, koniec.
to prawda, tutaj bardziej dziesięć dwadzieścia, ale to mogliby to też zrobić, że to drzewko byłoby połowę mniejsze, a tylko dawało te konkretne nowe umiejętności jakieś, nie?
Cały, cały skill. No ale naraz możemy mieć trzy, to też warto przypomnieć, że możemy mieć trzy skille takie główne do odpalenia, że tak powiem.
Plus runy, które nam dają Takiego ekstra, ekstra power na przykład.
Plus runy. Tak, różnego rodzaju wzmocnienia czasowe. No i oczywiście ekwipunek tam wpływa w jakiś sposób na, na, na to, jak gramy, bo możemy znaleźć, ja na przykład przez dużą część gry szukałem odpowiedniego ekwipunku, żeby mi pasowało do skilla, który mi sprawiał, że zadawałem większe obrażenia od elektryczności po zadaniu obrażeń ogniowych komuś. I no musiałem sobie dopasować sprzęt do...
Mateusz, a ty grałeś w Diablo cztery. Czy nie, veilguard w sensie Straż Zasłony nie przypomina ci troszeczkę Diablo cztery, ale zza pleców?
Nie.
Zupełnie nie?
W ogóle nie, nie, bo to jednak jest...
Skille, prowadzenie fabuły, dodatkowe zadania, tylko zza pleców.
Nie no, nie.
Nic z tych rzeczy.
Nie, nie. To jest ten system walki...
To dobrze, jakby ktoś pytał, to tak nie jest.
Ten system walki mi bardziej przypomina, jakbyś wziął po prostu Mass Effecta, tylko żeby zrobił z tego fantasy, no, że nie masz karabinów, tylko, yy, tylko właśnie broń magów, wojowników i tak dalej.
Okej. To chyba super, to wysoką ocenę na pewno dostanie.
Nie no, bo sama, sama walka to nie... Jakbym miał za samą walkę oceniać tę grę, to myślę, że nawet ósemkę bym wystawił, bo naprawdę bardzo mi
O, nice.
To by była bardzo dobra gra, tylko ma problemy trochę w defensywie, w sensie uniki i tak dalej.
się spodobała.
Nie zawsze to działa, wydaje mi się, tak jak powinno.
Czasem tak, czasem jest taki lekki lag, jak chcemy zrobić perfekcyjne na przykład blokowanie ciosu, to mamy wrażenie, że wcisnęliśmy przecież dobrze, ale nie, jednak nie, e, więc...
Tak. Ale ten jakby klimat i właśnie poczucie tego, że to jest trochę jak Mass Effect jest, choć bardziej jakby, no mam już dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i nawet te animacje, nie? I jestem bardzo jakby pozytywnie zaskoczony tym, jak w ogóle animacje chodzenia po świecie, biegania, wspinania się, to jest takie turbo swobodne, mega płynne i chyba nie ma żadnej innej gry a la R P G nawet, nazwijmy to, która by po prostu tak wyglądała, jeśli chodzi o a-, a-, animację, tak?
No tak, animacje ładne na pewno, w ogóle mi się podoba, to jest bardzo subiektywne, bo ten styl graficzny w tej grze jest bardzo taki, no, wyróżniający się. Mi on się bardzo podoba. Jedyny minus dla mnie to jest to, że mimika twarzy, przepraszam, mimika postaci jest, no, no widać ten ruch, jak ust jest bardzo źle dopasowany czasem do dialogów i to mi przeszkadzało. I niektóre twarze paru postaci też wyglądają trochę dziwnie.
One się czasem zatrzymują na danej jakby emocji, którą wyrażała nasza postać do momentu, kiedy ty wybierzesz dopiero następną jakąś odpowiedź i gdy wybierasz, że jesteś bardzo zasmucony, to po prostu czoło się jest wklęśnięte i taki super turbo smutny jest nasz bohater, a później jak wybierzesz taką ironiczną, zabawną, to nagle jednak normalnie wygląda, więc mi na przykład bardzo to przeszkadzało, że jednak te, te czoła w tej grze mają dziwny vibe.
Czasem tak. Nagle tak, no. Czoła, tak, także tak, za walkę, za walkę,
Serio? Serio? Serio?
Czoła w Dragon Age'u mają dziwny vibe.
za walkę i strukturę misji osiem na dziesięć, za czoła trzy na dziesięć, to już wiemy.
Dwa na dziesięć nawet.
Okej, natomiast tak, fabularnie ta gra jest dla mnie rozczarowaniem dosyć dużym.
<laughs>
Fabuła mnie nie wciągnęła.
Takie zderzenie czołowe, nomen omen.
O, proszę.
Wow, dokładnie.
No.
Więc fabuła mnie nie wciągnęła. Fabuła opowiada o tym, że jak wiecie z końca Inkwizycji, a tak naprawdę z końca sprzedawanego w dodatku do, do Inkwizycji, bo tam koniec prawdziwy był w dodatku, tak, Solas postanowił zniszczyć zasłonę tytułową The Veil po to, żeby naprawić swoje błędy z przeszłości.
Klasyka BioWare.
No i to by się związało z tym, że prawda, kataklizm ogromny by spadł na, ca- na cały ten kontynent, na cały świat, więc próbujemy go powstrzymać w tej nowej odsłonie. No ale na początku się okazuje, że przeszkadzając mu w tym rytuale, uwalniamy coś jeszcze gorszego, to są starożytni, podobno elficcy bogowie i to oni będą głównymi antagonistami w tej grze, musimy ich powstrzymać. Trochę współpracując z tym Solasem z poprzedniej części, no bo on nam podpowiada, będąc w uwięzieniu, że tak powiem, magicznym, jak to robić i tak dalej. No i oczywiście bardzo duża część gry to jest pierwsze osiem godzin tak naprawdę, to tej głównej fabuły za bardzo nie ma, tylko tak jak w typowych starych grach BioWare, no to idź teraz po towarzyszy, bo potrzebujesz kogoś od walki ze smokami, potrzebujesz kogoś, kto tam umie się skradać i tak dalej, i tak dalej, więc to jest bardzo takie typowe właśnie dla Mass Effecta dwa najbardziej, że tam też była taka bardzo gra w tym stylu. Um, I problem jest taki, że postacie robią się ciekawe po jakichś dziesięciu, dwunastu, trzynastu godzinach, kiedy, do, kiedy rozwijamy ich wątki, bo początek, wprowadzenie każdej postaci jest dosyć nudne, te postacie przez bardzo, przez większość czasu są bardzo jednowymiarowe, więc żadną postacią nie udało mi się zżyć jakoś szczególnie. Jedyny ciekawszy wątek fabularny, taki naprawdę ciekawy, to był wątek, no może dwa, bo mamy nekromantę ciekawego i jego wątek i mamy też wątek Szarego Strażnika z, z gryfami w tle, to też było ciekawe. Ale ogólnie rzecz biorąc, sama główna fabuła rozkręca się pod koniec i interesujące były tylko ostatnie może trzy godziny z tych dwudziestu ponad, bo po, poza tym w ogóle się nie czułem zaangażowany. No i to, to jest oczywiście też kwestia tego, że ta gra jest słabo napisana, tak? Tu chodzi o poziom scenariusza, to jest poziom takiego fanfika, jaki piszą nastolatki po przeczytaniu jakiegoś fantasy takiego bardziej dla nastolatek kierowanego, więc
Nie obrażając, to jest taki zmierzch dla, <laughs> dla graczy, nie?
troszeczkę, troszeczkę, no jeżeli chodzi o styl, po prostu jakość scenariusza, bo tu masz pewne sceny, które są napisane w jakiś taki sposób, że ty patrzysz na nie i mówisz sobie, kurde, jakby to było lepiej napisane, to było dobre. Ale jest napisane bardzo tak naiwnie czasem, tak, no nie wiem jak to określić wszystko, no.
Nasz słuchacz, który nazywa się Potężna Spółdzielnia Pączków z Ananasem, pisze, e, moim zdaniem ten Dragon Age to jest jak czytanie budżetowej książki fantasy.
Trochę tak, trochę tak i właśnie e, też na, na podcaście o tym mówiłem, że w jednym, w jednym, w jednej recenzji e, ktoś zwrócił uwagę, że te dialogi są napisane tak i ta gra jest napisana tak, jakby mm, ktoś z H R-u siedział z nami w pokoju cały czas, e, że takie bezpieczne to jest wszystko, że tu się postacie za bardzo nie kłócą nawet, czego też mi brakuje.
Mhm.
Jest jedna wielka taka kłótnia, która kończy się dosłownie z cutscenką i potem już oni sobie tak naprawdę, a nie, ja rozumiem dlaczego tak, no, więc jest to ogólnie wszystko takie zbyt bezpieczne, zbyt...
A wi- wiadomo, że wśród przyjaciół największe kłótnie kończą się także, ale cutscenką.
Tak jest, dokładnie.
Tak.
No. Więc y, nie chcę się już rozwodzić, bo bardzo dużo o tym mówiłem. Dragon Age Veilguard to jest dla mnie rozczarowanie.
No żal, bo czekałem bardzo, bardzo, bardzo.
Czyli walka osiem na dziesięć.
A cała reszta naprawdę, poziom fabuły, szczególnie scenariusz, postacie, to by było dla mnie pięć. Naprawdę, nawet jeżeli nie mniej, więc ja Dragon Age'owi wystawiam sześć i pół.
Mhm.
Pół dodatkowe za naprawdę fantastyczną optymalizację. To jest jedna z najlepiej działających wersji pecetowych gier wysokobudżetowych w ogóle ostatnich lat, więc polecajka za to. I tyle.
Tak. E, gra super działa również na konsolach, bo mi się przydarzyło grać na PlayStation pięć, Mateusz na P C-cie. I w sumie zgodzę się z Mateuszem, jeśli chodzi o jego ocenę, tylko bym dodał do tego, że nawet to nie jest taka bezpieczna w, w tych relacjach jakby historia i fabuła, ale jest też do tego taka, kurczę, jak, jak to określić? Wszyscy się bardzo wspierają. I, i może dlatego też ten szum taki powstał, że ta gra jest woke i w ogóle ma te wszystkie rzeczy.
Nie no właśnie mówię, bo to jest, ale to jest właśnie, to jest właśnie taki vibe takich fanfików, takich nastoletnich jakiś, wiesz, co sobie, o, wszystko jest super, takie, takie amerykańskie trochę właśnie dla nastolatków, jakiś show taki pozytywny, taki no, to...
I dodatkowo, wiesz, mamy tutaj te klasyczne, znowu powiem dla BioWare, yy, wybory, czyli yy, odpowiedź jakby ironiczna, brutalna, smutna, pocieszająca, ale często nawet, mimo że wybieram tą ironiczną, to ta odpowiedź nie jest ironiczna, więc nie wiem, czy tam po prostu następuje losowanie tych...
A, odpowiedź tak, brutalna, aha. Nie, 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 po prostu jest napisane tak i to jest ten, to jest wada tego systemu kołowego, no, że masz napisane tam, e...
Tak. Ale nie, totalnie można by było dać tam na przykład tą okejkę, nie? Że to hmm. oznacza okejkę, a nie, że nie ma tam sarkazmu, a, je, a, a je tak wybierasz, więc te, te nawet wybory w, w dialogach i tak dalej, to jest totalna iluzoryczność i, i, i tak jak mówisz, to jest główny problem tej gry.
no z, z tym też.
No ale jednak y, jeśli poszukujecie, tak jak ja, bo ja bardzo poszukuję gier nie w stylu dwa tysiące dwudziestego czwartego, w ogóle dwa tysiące dwudziesty, tak? Tych wszystkich gier, czyli dostajecie ogromny, gigantyczny świat, tysiące znaczników, y, miliony zadań, w większości przynieś i pozamiataj. Mnie to irytuje już ten, nawet nie fenomen, ale po prostu ciągłe wydawanie takich gier. To nie jest fajne. Wcale kolejne gry, które są roguelike'ami, to też nie jest fajne. Kolejne gry, które są kolejnym, chcę być Drago, Dark Soulsem, so, Souls-like'i, to nie jest fajne, tak?
Hola, hola.
Czasem przyda się, kiedy wrócimy właśnie do korzeni i, i coś konkretnego zaproponujemy, gdzie mamy konkretne
Hola, hola.
Jestem za.
zadania, yy, półotwarty świat i, i to super się grało, jak to było skonstruowane. Zabrakło najważniejszego, historii, która tutaj praktycznie nie występuje, jeśli macie więcej niż dziesięć lat. Tak więc sześć i pół na dziesięć odgramy na maksa.
Boom. <laughs>
Ja dziękuję za kopię, którą otrzymałem od Electronic Arts Polska na PlayStation pięć. Ty sobie sam zapewniłeś i tym bardziej cię boli, to podejrzewam, ale ta, tak to wygląda z naszej strony.
Ja dziękuję i przepraszam. Mhm.
Tak więc Zależy, co szukacie w, w grach.
Na P C pamiętajcie, że jest opcja abonament i możecie całą ograć za pięć
O.
Tak.
dych bodajże czy sześć.
sześć i pół na dziesięć od Gramy na Maxa dla nowego Dragon Age'a, a podobno i tak się fajnie tam biją.